Dzień dobry Państwu. Dzisiaj gościem Newsweeka jest pan Tomasz Tomczykiewicz, przewodniczący Klubu Parlamentarnego Platformy Obywatelskiej, a zarazem wiceprzewodniczący Komisji Śledczej do spraw badania okoliczności śmierci Barbary Blidy. Dzień dobry pan, panie pośle.
Dzień dobry.
Dziękuję, że pan skorzystał z naszego, naszego zaproszenia. Właśnie od sprawy Komisji Barbary Blidy chciałbym zacząć, no bo w tym tygodniu pan przewodniczący Ryszard Kalisz przedstawił swój projekt raportu. No i chciałem spytać, czy pan gotów byłby jako członek komisji poprzeć ten raport?
No oczywiście w, w przeważającej części tak. No oczywiście trzeba się z nim zapoznać. No jesteśmy w trakcie studiowania. To jest dość obszerny dokument. No ma na, na końcu to, co najbardziej interesujące wszystkich, czyli wnioski, które są bardzo radykalne.
No właśnie, tam jest wniosek o postawienie przed Trybunałem Stanu Jarosława Kaczyńskiego i Zbigniewa Ziobro na przykład, no ale też inne zarzuty karne wobec innych niższych urzędników. Czy te dwa wnioski o Trybunał Stanu pana zdaniem są zasadne? No bo premier Donald Tusk, komentując to, tak się lekko zdystansował.
No będziemy, będę analizował, będziemy, bo nas jest trójka z przedstawicieli Platformy Obywatelskiej, czy te wnioski mają na tyle dobre uzasadnienie, no żeby no, można było je dobrze uzasadnić i żeby faktycznie wniosek potem z, był sformułowany, mógł być zebrany odpowiednia ilość głosów i uzyskać trzy piąte w parlamencie, no bo to jest konieczne, aby do Trybunału Stanu taki wniosek mógł trafić. No tak ogólna sytuacja faktycznie jest i ona tak została w tym raporcie opisana, no choć twardych dowodów na, na to, że, że te rzeczy miały miejsce, nie ma. Oczywiście to jest hipoteza, do tego potem będzie Trybunał Stanu, żeby tą hipotezę uprawdopodobnić.
Tam jest taki zarzut na przykład, że Jarosław Kaczyński chciał za pomocą prawa karnego wyeliminować całej grupy ludności, polityków. Czy to jest pana zdaniem w świetle tego dowodów, które pan zebrał też jako członek komisji, uzasadnione?
No to nie, nie tylko, bo jeszcze inne wydarzenia związane, ja to też w moim wystąpieniu wtedy, kiedy rozpoczynaliśmy pracę w tej komisji mówiłem, bo u nas doszło do aresztowania wiceprezydent, koleżanki pani Barbary Blidy, i, i, która w no, bardzo trudnych warunkach w areszcie śledczym spędziła trzy miesiące. Dzisiaj wiemy, że, że to oskarżenie po prostu się nie, nie potwierdziło. No ale to był element wpływania na, na psychikę pani Barbary Blidy. No, to był pokaz zacieśniania się takiej pętli sprawiedliwości, w cudzysłowie bym to dzisiaj nazwał, naszej pani Barbary Blidy i, i, i myślę, że te wydarzenia poprzedzające miały wpływ na, na, na jej, jej decyzję.
No i decyzję.
No i faktycznie dokumenty gromadzone w trakcie śledztwa było wyraźnie widać, że no, próbowano znaleźć w środowisku polityków lewicy, bo tam głównie łowiono potencjalnych przestępców. Oczywiście z większości tego nic nie wyszło. Ostał się jedynie jeden zarzut, który chciano postawić Barbarze Blidzie, ale faktycznie można powiedzieć, że tą grupą, na którą polowali politycy Prawa i Sprawiedliwości, to byli członkowie partii lewicowej.
Czyli rozumiem pana zdaniem nieprawidłowości w działaniach PiSu były, tylko nie wiadomo, czy w tej sprawie, tylko nie wiadomo, czy na tyle, żeby postawić przed Trybunałem Stanu, czy ta procedura zostanie wyczerpana.
No ta, tak dzisiaj to, to można, oczywiście będziemy analizować, analizować raport i, no i to, jak uzasadnił ten wniosek przewodniczący Kalisz i być może, że się przychylimy do, do tego stanowiska. Mamy miesiąc na to, będą to analizować też prawnicy, no bo to już wchodzimy w taką bardzo sferę prawną.
A jakąś, jakieś swoje uwagi do raportu, rozumiem, będziecie przedstawiać, tak? Jako Platforma.
No z pewnością tak, bo jeżeli byśmy chcieli poprzeć ten wniosek o Trybunał Stanu, to w naszym zdaniem na pewno ta, ta, to uzasadnienie musiałoby być, by być po prostu lepsze.
A co tam na przykład, co tam na przykład powinno być, czego nie ma pan, jakiś szczegół może pan zdradzić?
No teraz trudno powiedzieć. Myślę, że musiałoby ono mieć bardziej taki charakter prawny, a nie taki opis, a nie taki publicystyczny.
A nie publicystyczny, tak?
Tak.
Rozumiem. Panie Przewodniczący, teraz y, chciałem pana też spytać o transfery w Platformie, bo to głośna sprawa ostatnio. Y, I z lewa, i z prawa do, do was politycy przychodzą. Bartosz Arłukowicz, Joanna Kluzik-Rostkowska, Dariusz Rosati. Y, czy to koniec, czy jeszcze będą jakieś niespodzianki?
Nie no, myślę, że już jakichś spektakularnych przejść nie będzie, choć nie można wykluczyć, bo przecież
No może Ryszard Kalisz, bo jest niezadowolony z y, propozycji trzeciego miejsca w Warszawie.
Listy,
Może pan go namówi.
listy będziemy zamykać no, do, do, tak faktycznie no, w momencie zbierania podpisów pod listami. To jest ten ostateczny moment, do którego jeszcze można na tych li-, listach zmiany dokonywać.
Mhm.
No, zobaczymy. My czasami w żartach z panem przewodniczącym mówiliśmy i zapraszaliśmy go do, do Platformy, bo, bo widzieliśmy, że nie bardzo ma miejsce w swojej partii, ale ona miała taki charakter bardziej, bardziej humorystyczny niż faktyczny, ale, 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 ale zobaczymy, jak nie sądzę, i podkreślał to wielokrotnie Ryszard Kalisz, że, że nie będzie barw zmieniał i, i w związku z tym no, nikt go specjalnie tam y, y, aż tak bardzo nie namawia do, do, do zmian.
Czyli zaproszenie jest aktualne, jak rozumiem, tak? Ale zaproszenie jest aktualne. Rozumiem. Aha, rozumiem. A jak pan ocenia skutki tego? No bo wiadomo, w Rybniku, gdzie ma startować pani Kluzik-Rostkowska, lokalni działacze bardzo są z tego niezadowoleni, że on, ona tam ma startować. Czy to nie będzie, nie obróci się przeciwko Platformie te, te transfery?
No, można powiedzieć, że w, w sondaże, które ostatnio są prezentowane, no, pokazują nam wzrost, czyli ta tendencja wyraźnie się zmieniła i być może ten element poszerzania Platformy odzwierciedlony jest w, w tych sondażach.
Czyli taktyka się opłaciła.
Te, ten protest wcale nie był taki, taki duży. To zawsze jest, jeżeli
Trzeba ustąpić miejsce komuś, tak?
ktoś ustąpić miejsca, musi być nieco niżej. No trudno oczekiwać, żeby robił to z uśmiechem, ale każdy wie, że to w interesie ca- całego ugrupowania. No i czasami ten własny, własny egoistyczny interes trzeba no, po prostu poświęcić.
Czyli pana zdaniem to bardziej pomoże Platformie niż zaszkodzi, tak?
No, z pewnością tak.
Panie Przewodniczący, jeszcze mam jedno pytanie. Wczoraj bardzo dziwną decyzję podjął Senat, bo odrzucił sprawozdanie Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji głosami między innymi senatorów Platformy. To, czy to oznacza, że w Sejmie też to sprawozdanie zostanie odrzucone? Bo jeśli tak, to jeszcze jeśli prezydent też odrzuci, to wtedy Krajowa Rada przestaje istnieć obecna.
No faktycznie negatywną ocenę dostał w Senacie. Z tego co, co wiem, komisja oceniająca i przedkładająca sprawozdanie Sejmowi też negatywną opinię dała. No i pewno też taka będzie rekomendacja naszego klubu. Czy to będzie skutkowało, że, że też inne kluby się dołączą i, i będzie negatywny.
No PiS raczej na pewno tak, bo jest, nie ma swojego przedstawiciela w Krajowej Radzie, więc to wystarczy.
No ale oni często zmieniają zdanie, tak jak w, ostatnio w ustawie o s, spółdzielniach mieszkaniowych, gdzie cały czas ramię w ramię popierali nasz projekt, który zawierał wiele elementów projektu Prawa i Sprawiedliwości. Dzisiaj robią wszystko, żeby tą ustawę zablokować, co też jest dziwne. Także no, zobaczymy, jaki będzie efekt.
Ale waszym za...
My negatywnie oceniamy, no bo przede wszystkim to jest ocena za, wprawdzie za poprzednią jeszcze kadencję, no ale ona musi być oceniona, ale wiemy i słyszymy głosy negatywne płynące z, z, ze środowiska, z, od publicystów, że jednak to upolitycznienie i te decyzje są na tyle złe lub też ten proces decyzji o tym, kto będzie zarządzał, kto będzie w radach nadzorczych, prezesami poszczególnych spółek, trwa tak długo, że, no, że też to nie sprzyja telewizji i radiu publicznemu, a też no, nie ma co ukrywać, stan finansów telewizji publicznej no, nie budzi radości.
Czyli chcecie... Czyli najprawdopodobniej odrzucicie sprawozdanie i chcecie w ten sposób pokazać, że to jest sprzeciw przeciwko upolitycznieniu Krajowej Rady, no, którą żeście wybrali jednak poprzednio też swoimi głosami, prawda?
No tak, ale, ale oceniamy, po to jest właśnie ta roczna ocena, żeby tych, którzy zostali wybrani, ocenić. No dzisiaj wydaje się, że no nie spełniła ta rada naszych oczekiwań.
Rozumiem. Dziękuję bardzo, panie przewodniczący, za rozmowę.
Dziękuję.
Dzisiaj naszego, naszym gościem był, był pan Tomasz Tomczykiewicz, przewodniczący Klubu Parlamentarnego Platformy Obywatelskiej. Dziękuję bardzo.